Panie i panowie, oto test jako się zowie. Trzy gotowe zestawy wodne w szranki dzisiaj stają, by zaprezentować na żywo to, co realnie do zaoferowania mają. No dobra, starczy już tego rymowania, pora zabrać się do testowania. Kuhler H2O 1200 PRO to nowa generacja gotowego zestawu chłodzenia wodnego od Antec. Zestaw ten opiera się przede wszystkim o aluminiową cienką chłodnicę typu 2x120 oraz blokopompkę. Ponadto mamy tutaj dwa wentylatory typu 120 mm z przezroczystymi łopatkami oraz z podświetleniem na niebiesko. Podstawa blokopompki jest bardzo duża, miedziana i bez tak zwanego lustrzanego szlifu. Zastosowane w tym zestawie węże, mimo pozoru sztywności, łatwo dopasowują się do potrzebnego wygięcia. Warto również nadmienić, że i w obrębie samej blokopompki możemy regulować kąty wyprowadzenia złączek wraz z wężami. Zestaw montażowy H2O 1200 PRO przeszedł pewnego rodzaju metamorfozę w stosunku do chłodzeń poprzedniej generacji tegoż producenta. Całość montuje się teraz znacznie przyjemniej. Testy wydajności Antec Kuhler H2O 1200 PRO przeprowadziliśmy jak zwykle na podkręconym procesorze Intel Core i5 2500K i przy maksymalnych obrotach dołączanych wentylatorów. Naturalnie zbyt cicho wtedy nie było, ale sama wydajność powinna zadowolić nawet co bardziej wymagających overclockerów. Liquid Freezer 240 to przykład pierwszego gotowego zestawu LC od Arctic do zwodowania procesora. Przypomnę tylko, że firma ta najpierw zwodowała karty graficzne przy pomocy Accelero Hybrid 2 120 i jak wiadomo udało jej się to bardzo dobrze. W każdym razie zestaw ten składa się z dość grubej chłodnicy typu 2x120, blokopompki oraz pakietu aż 4 120 mm wentylatorów. Wiadomo, do konfiguracji typu push-pull. Podstawa blokopompki jest miedziana i również bez tak zwanego lustrzanego szlifu. Zastosowane w tym zestawie wodnym węże są elastyczne i dość łatwo dopasowują się do potrzebnego wygięcia, aczkolwiek w obrębie blokopompki nie możemy regulować kątów wyprowadzania złączek z wężami. Ponadto blokopompka musi być zamontowana w ściśle określonej pozycji. I na razie to by było na tyle, jeśli chodzi o relację a propos możliwości Arctic Liquid Freezer 240. Okazuje się bowiem, że obecnie nie mogłem zamontować blokopompki z tego zestawu wodnego na naszej platformie. Najprawdopodobniej bowiem na linii produkcyjnej miała miejsce pomyłka w doborze akcesoriów montażowych i w związku z tym musicie, drodzy widzowie, poczekać do, mam nadzieję, pozytywnego wyjaśnienia sprawy z producentem.
LiqMax II 240 to kolejne gotowe LC od Enermax, z którym mamy do czynienia. Zestaw ten składa się z raczej standardowej chłodnicy typu 2x120, efektownie wyglądającej blokopompki oraz dwóch 120 mm wentylatorów z manualnymi przełącznikami maksymalnych wartości obrotów. Podstawa blokopompki jest duża, miedziana i również bez tak zwanego lustrzanego szlifu. Zastosowane w tym zestawie wodnym węże łatwo dopasowują się do potrzebnego wygięcia i tak jak w przypadku Kuhler H2O 1200 Pro, również w obrębie blokopompki LiqMax II 240 możemy regulować kąty wyprowadzenia złączek wraz z wężami. Zestaw montażowy LiqMax II 240 jest troszkę inny aniżeli w przypadku chłodzeń poprzedniej generacji tegoż producenta. Niemniej jednak i tak całość montuje się przyjemnie i intuicyjnie. Testy wydajności Enermax LiqMax II 240 na podkręconym procesorze Intel Core i5 2500K stwierdzają, że jest to bardzo wydajny zestaw jak na gotowe chłodzenie wodne. Aczkolwiek wiadomo, jest to okupione kosztem bardzo głośnych wentylatorów. Co ciekawe, przy niższych wartościach obrotów dołączanych wentylatorów wcale zbyt wiele na wydajności nie tracimy. Z pewnych względów skłonny jestem zatem przyznać wyróżnienia zarówno Antec Kuhler H2O 1200 Pro, jak też i Enermax LiqMax II 240. Co zaś się tyczy Liquid Freezer 240, to bardzo możliwe, że zestaw Arctic będzie jeszcze wydajniejszy i jeszcze cichszy niż LiqMax II 240 z wentylatorami na minimum, jednak na chwilę obecną nie możemy tego potwierdzić. Nadal czekamy na reakcję producenta.